W tej chwili w kombinacie kopiemy ostatnie hektary buraka cukrowego w tym, w tym roku. Także prawdopodobnie w dniu jutrzejszym zakończymy samo kopanie buraków. Natomiast no, odstawa jeszcze chwileczkę potrwa. Myślę, że w, gdzieś tam w pierwszych dniach stycznia zakończymy odstawę buraka cukrowego. W przypadku kombinatu troszeczkę wcześniej niż, niż w tamtym roku. Natomiast no, jeżeli chodzi o sam, sam burak cukrowy, no to plon w stosunku do roku poprzedniego jest o parę procent wyższy, natomiast widzimy, że polaryzacja w stosunku do zeszłego roku no, jest, jest niższa. W przypadku kombinatu tutaj trzeba zrozumieć troszeczkę technologię kopania i odstawy. Ze względu na tą ilość buraków, którą posiadamy, odstawiamy sukcesywnie codziennie. Więc no, ze względu, żeby ten burak podczas przechowywania w pryzmie, no zachodzą te niekorzystne procesy i nawet jeżeli ta pryzma jest przykryta, oczywiście wtedy są ograniczone, ale również zachodzą, więc z punktu widzenia zarówno cukrowni, no najlepiej, żeby dostawała jak najlepszego jakościowo buraka, czyli w sumie świeżego buraka. Więc zarówno z punktu widzenia cukrowni, jak i producenta, no bo wtedy to, to, to procentowanie jest niższe, więc i producent lepiej. No to rozwiązanie, które tutaj stosujemy w kombinacie, więc dzisiaj kopany, dzisiaj odstawiany jest najlepszym rozwiązaniem. Oczywiście ten, ten, ten ostatni moment kopania, te warunki, no tak jak mamy, wiadomo, że już zimowe, no tutaj te ostatnie odstawy leżą, leżą te buraki chwilę na pryzmie, ale staramy się, widząc czy analizując prognozy pogody, do samego końca z tym kopaniem tych odstaw, ostatnich dostaw wytrzymać. No bo tylko ewentualnie tutaj zamrożenie czy zamarznięcie gleby może spowodować mm, utrudnienie w kopaniu, czy nawet może uniemożliwić. No ale, ale prognozy na tyle są przewidywalne w przypadku tych temperatur, że je na bieżąco tutaj analizujemy i dostosowujemy ten element terminu kopania. Kombinat stabilnie, stabilnie ten, ten poziom Ten procent w płodozmianie utrzymuje od, od wielu, wielu lat, czyli na tym poziomie około tysiąca czterystu do tysiąca pięciuset hektarów, w zależności tam od, od roku, od, od układu, ale ten sam e, poziom. Natomiast z opłacalnością, no oczywiście zawsze można powiedzieć, że można by było lepiej e, na tym zarobić, e, lepsza opłacalność, ale burak e, po wielu latach wydaje nam się, że no nie wydaje się, ale wrócił już znów do łask i, i tylko mamy wielką nadzieję, że tak pozostanie na przyszłe lata.
My część buraków żeśmy wykopali bardzo wcześnie, czyli piętnastego września. Plony były jak na tą porę i to powiedzmy, że były w miarę ok, bo tam to się wahało pod siedemdziesiąt ton. Na jednych kawałkach troszkę mniej, na drugich troszkę więcej. Polaryzacja y, też w miarę jakoś nam się udało gdzieś załapać na tą polaryzację y, powyżej szesnastu, pod siedemnaście nawet podchodziła. Y, Niektóre takie średnie wychodziły. I takie część buraków mieliśmy na lżejszej glebie i one piętnastego września po prostu podjęliśmy decyzję, one się nie nadawały zwyczajnie do kopania, no były za małe i tam byłyby duże straty, więc poczekaliśmy trochę i, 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 i tej nocy wykopaliśmy te buraki, troszkę podrosły widzę i, i tutaj opadów było dość sporo w tym okresie, więc, więc, więc myślę, że to wygląda całkiem przyzwoicie. Czekamy tylko na jutro, dzisiaj rozmawiałem z inspektorką, jutro będą odbiory, więc, więc powinniśmy mieć, że tak powiem, sezon buraczany w gospodarstwie zakończony. Obawiam się, że zazwyczaj jest tak, jak wszyscy chcą robić to samo, no to będzie odwrotnie. No ale na pewno będzie to komfortowa sytuacja dla cukrowni, ponieważ będą mogli przebierać i, i wybierać. Jeżeli surowca będzie dużo, no to oni będą dyktować cenę. No jedno pozytywne dla rolnika to jest na pewno ten kontrakt, który wiąże i wiesz, że jeżeli to zasiejesz, to e, i to się urodzi, no to ma kto to od ciebie kupić i, i, i zapłacić ci za to i w miarę ta cena gdzieś tam jest, powiedzmy, jeżeli by się nic nie zmieniło, to na pewno jest zadowalająca, biorąc e, pod uwagę rynkowe sprawy, które się dzisiaj dzieją, czyli te ceny innych produktów, no to na tle tego buraki rzeczywiście wybijają się, że tak powiem, do przodu, nie? Cenowo.
Akurat w tym roku kampania cukrowa jest już zakończona, buraki są wykopane, oddane do cukrowni. Oceniam, że była to dobra kampania zarówno w sensie ilościowym, bo plony są powyżej przeciętnych na poziomie siedemdziesiąt pięć ton.
I polaryzacja w granicach siedemnastu procent, więc można powiedzieć, że buraki wykopane na początku października w takich i w takiej ilości, i w takich parametrach polaryzacji, no to to jest dobry wynik. No poza tym jest koniunktura na, na rynku buraczanym. Buraki w tym roku będą dobrze zapłacone i no jest tutaj akurat no pozytywny tutaj aspekt w uprawie właśnie tej rośliny. Plantatorzy buraków cukrowych są plantatorami, którzy od wielu lat uprawiają buraki bez względu na koniunkturę, bo były lata poprzednie, gdzie buraki naprawdę były na poziomie, na, na granicy opłacalności. Ten rok, no i przyszły zapowiada się, że będą one po prostu dobrze się płaciły. No i wielu rolników, widząc, co się dzieje na rynku, zawarło umowy w tym roku na uprawę tej rośliny. Z tym, że wygrali właśnie na tym, bo cukrownie zawierają umowy na przyszły sezon uprawowy dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, stosując poziom kontraktacji z tego roku, czyli referencyjny plon i uprawa tegoroczna będzie mogła być przeniesiona na przyszły rok, co wielu tych nowych plantatorów ucieszyło, no zmartwiło tych, którzy by chcieli zwiększyć tą uprawę. No szczególne pretensje mają ci, którzy są wieloletnimi, stałymi plantatorami. No niestety tej uprawy nie mogą powiększyć, muszą się trzymać tych ilości, tej powierzchni, jaką mają w tym roku.